Jak było kiedyś, jak jest teraz?
Jak było kiedyś? Kiedyś wychowaliśmy się w P G R-ach, gdzie dzieciak wiedział, jak wygląda świnka od małego, czym jest karmiona, jak jego odchody są utylizowane, bo widział to, bo się tam wychowywał. Wychowywał to znaczy, że miał przeważnie rodzica, który był albo zootechnikiem, albo pracował tam jako prosty człowiek.
Okej.
Ale z honorem, był traktowany również równo, nieważne czy był rolnikiem, czy miał swoje, czy pracował u kogoś. To jest zasada.
Mhm.
W tej chwili na naszych tak naprawdę terenach, jeżeli chcesz mieć świnkę, krówkę i tak dalej, kurki, co było kiedyś normalne, gąski inne, wszystkie rzeczy, to wiedziałeś, że możesz to wszystko hodować razem.
Okej.
Ludzie wiedzieli, co to znaczy i zbieranie się do, nie wiem, skubania gęsi i tak dalej. Weź teraz.
Nie ma szans.
No właśnie. Zanikły nawet takie podstawowe rzeczy, jak kiedyś, że mogliśmy się spotykać nawet na wioskach właśnie po, po takie rzeczy.
Na skubanie pierza.
Proste. Proszę?
Na skubanie pierza.
Chociażby. Tak naprawdę.
Tak, no tak, no ja to pamiętam jako dziecko, no.
Ludzie się zbierali na wioskach nawet po to, żeby to było spotkanie, czy nawet kiedy były, e, zbieraliśmy ziemniaki.
Mhm.
Zbierałeś kiedyś ziemniaki?
Oczywiście, że tak.
No właśnie, my całe życie też. Więc jak to wyglądało? Szło się do sąsiada, na następny dzień szło się do drugiego sąsiada i jeden drugiemu pomagał.
Mhm. Jeden drugiemu pomagał, rzeczywiście, tak było.
A teraz wszyscy są porozdzielani.
sto procent.
No właśnie.
sto procent.
Dzielą nas pod względem każdym, bo jeden ma lepszy ciągnik, to gdzieś tam.
Oczywiście.
To się napiętrza wśród społeczeństwa, żeby nas dzielić, żeby nas rozdzielać. My na to akurat nie pozwolimy. Ja jestem przedsiębiorcą, ale jestem jako dziecko wychowana na wiosce i moje korzenie zawsze będą w wiosce. I zawsze będę za rolnikami.
Ja też jestem przedsiębiorcą, też wychowany na wiosce, więc ja wiem, co to jest skubanie pierza, wykopki ziemniaków i ogólnie praca na małym mini gospodarstwie.
No właśnie. No właśnie. I kiedyś to było normalne, że ktoś miał krowę, że, bo dla mleka, dla wszystkich innych, prawda, nabiałów, to było normalne, że miałeś zdrowe masło, zdrową śmietanę.
Mhm. Tak.
Zapytaj się dzieci teraz, skąd się bierze mleko? Z Biedronki.
No, no nie, pewnie, że z Biedronki, no bo skąd?
Rozumiecie, o co chodzi?
Tak.
<laughs> No, no to mamy problem.
No tak, tak.
Bo teraz trzeba zakładać stowarzyszenia, żeby na przykład pójść do, na wioskę i pokazać ludziom, dzieciom przede wszystkim, jak wygląda krówka.
Mhm.
Mała, duża, słuchajcie, teraz są alpaki, teraz są wszystkie inne rzeczy ważniejsze.
Sto procent, tak, tak, tak. Mhm.
Gdzie są nasze korzenie? To było w Polsce rzeczą naturalną.
No, a teraz jest to nienaturalne.
Nie, bo nawet nie wolno nam łączyć. Jeżeli masz krowę, to musisz w osobnym pomieszczeniu, osobno całkowicie mieć świnkę.
No nie ma to teoretycznie sensu.
I za chwilę, no właśnie, za chwilę będzie tak, że będziemy sterylizować pomieszczenia w ogóle, żeby absolutnie zwierzęta nawet nie były gdzieś razem. Na wolnym wybiegu i tak dalej. Dla mnie to nie jest normalne. U nas są stadniny koni, u nas mają, mają ludzie krowy i to naprawdę na bardzo dużą skalę, bo po trzysta sztuk. Ale wszystko jest odylizowane, jedni z drugimi nie współpracują. To do czego to dochodzi? Do tego, że nas poróżniają.
I to też tak nie może być. Stać?
Co by się musiało stać, żeby było dobrze właśnie?
Przede, przede wszystkim my musimy się zebrać razem. Nie mówię tylko o rolnikach, ale i transport, i hurt, wszystko tak naprawdę. My, no jestem, tak jak powiedziałam, przedsiębiorcą i też za nimi stanę. Ja wezmę sobie flagi i pojadę moją Elką nauką jazdy i polecę z nimi razem, tak jak jechałam w Kluczborku. Bo nieważne dla mnie jest, dla kogo walczymy, bo ja zawsze walczę o całość, dla dobra wszystkich. I to jest dla mnie najważniejsze. Więc to by było ważne.
Dobra.
Nam, żebyśmy nie zapominali o korzeniach. Proszę was. Zacznijcie dzieciom mówić, co było kiedyś. Nie odizol-, od, nie odizolowujcie ludzi starszych, którzy chcą im coś pokazać. Pozwólcie im babrać się w błocie, tak jak kiedyś było. Nie róbmy sterylizacji pod tym względem, że zaraz będzie chore, bo są bakterie, bo są coś tam. Bo jeżeli jajko jest jajkiem, to przepraszam bardzo, ale jest brudne, bo wychodzi wiadomo skąd.
Jak jabłko, jak jabłko spadnie z drzewa, no to jemy.
A to je jedzmy, wytrzyjmy, tak jak tu przed chwilą dzieci, które przybiegły, to dla mnie to było naprawdę budujące. Przyszły dzieci i po prostu chwyciły pięć, dziesięć i pobiegło z jabłkiem.
No i tak samo, no bo dla mnie to jest normalne. Bo niedawno mieliśmy taki czas, gdzie wszystko musiało być sterylne, ręce, tak?
No i w ten sposób i to idzie, idzie w tym kierunku.
I to tak zostało, no właśnie. I to jest rozstrojenie. Ja też jestem, ja jestem za tym, żeby nie było takiej sterylności, no bo jak człowiek ma się hartować i...
No i idzie w tym kierunku.
Na ten temat można dużo rozmawiać i no dajcie też znać, co wy o tym sądzicie, czy kumacie w ogóle, o co tutaj chodzi z tym wszystkim, tak?
Dlatego tak jak bardziej. Bardzo. Bo to są proste rzeczy. Możemy zacznijmy od tych prostych, a potem będziemy budować nie wiadomo jak wielkie, jak ja to mówię. Ale od prostych rzeczy można rozpocząć.